Hejka, hejka wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku. Powracam po długiej przerwie, no dosyć długiej. Filmów nie było ze względu na naukę i inne takie rzeczy, ale teraz postaram się, żeby były jak najczęściej. Jak wiecie lub nie, miałam serię z legendami ze Star Stable, ale niestety lub stety tych legend będzie mniej, ponieważ chciałam znaleźć więcej teorii na temat na przykład tych drzwi, o których praktycznie nic nie wiemy, bo z samej teorii w grze nic nam nie mówią o nich. One co jakiś czas się tam świecą, ale to nie tutaj. A nawet o zamku w Dolinach Złotych Wzgórz. Mam trochę materiału, jeśli chodzi o te miejsca w Star Stable, ale nie na tyle, żeby stworzyć materiał filmowy, ponieważ by trwał minutę czy dwie, bo no niestety nie mam za dużo pomysłu, teorii, wiedzy na ten temat, bo jednak o farmie Dew i Przesmyku Diabła wiemy więcej niż o tych drzwiach, o innych rzeczach, więc jest jak zrobić z tego materiał filmowy. No ale już dobrze, jeśli tę sprawę sobie już omówiliśmy, to teraz druga sprawa, czyli nowa seria. Tak, chcę zrobić nową serię. I powiem Wam szczerze, że sama wpadłam na ten pomysł, od nikogo się nie inspirowałam, tylko tak sobie grałam, grałam i stwierdziłam takie, a co jeśli przyjrzeć się jakiejś postaci, zebrać od niej wszystkie informacje i zrobić właśnie o tym film. Ale tak jaśniej Wam objaśniając to, co chcę zrobić, to nazwę tą serię Z pamiętnika druidów albo Z pamiętnika jeźdźców dusz. Możecie głosować w komentarzach, jeśli tym razem YouTube pozwoli mi udostępnić Wam opcję komentowania, bo ostatnio na filmach nie da się po prostu ich skomentować, nie wiem dlaczego. Czyli na przykładzie bierzemy Alex Cloudmill i wszystkie informacje, które wiemy na jej temat, spisujemy sobie, jak wygląda, co wiemy z Your Wikipedii, z zadań i z wszystkiego, gdzie mieliśmy styczność. Nie tylko w Star Stable, tylko na przykład Starshine Legacy i reszta gier z nią. I wszystko, co wiemy na jej temat, umieszczamy w materiale filmowym, kilkuminutowym. I wtedy odpalacie sobie filmik i możecie wszystko się dowiedzieć na jej temat w kilka minut. Wydaje mi się, że taka seria będzie nawet git. Napiszcie, co sądzicie o tym w komentarzach. A właśnie pierwszą osobą pod lupą, <laughs> jeśli mogę tak to nazwać, będzie właśnie Alex Cloudmill. Możecie wyczekiwać filmów. Jeszcze raz sorry za długą przerwę. Tą serię chcę zrobić na wszystkich jeźdźców dusz. No i pewnie pojawi się też inna seria potem. Spróbuję odnowić nasze legendy.
I chyba to już jest wszystko, co chciałam objaśnić w tym filmie. Możecie zasubskrybować, dać łapeczkę w górę lub w dół, w zależności od tego, jak podobał się Wam mój film. No i Was tutaj już więcej nie trzymam. Wesołego nowego roku, wieczora, rana, nie wiem, kiedy to oglądacie. No i hejka!